Dzień wypłaty jako samotna mama. 4200 zł na koncie i jeszcze 2400 z 800+. Niby dużo, ale jak masz trójkę dzieciaków, to te pieniądze uciekają szybciej niż one po szkole. Najpierw wpisuję wszystkie dane do arkusza i zaczynam budżetować. Potem przechodzę do rachunków. Mieszkanie, telefon stacjonarny, Netflix, Disney+, bo bajki to moja niania. 2073 zł poszło, a ja dalej słyszę: mamo, a chipsy kupiłaś? Kolejny krok to codzienne wydatki. Zakupy spożywcze, buty dla dzieciaków, wizyta u pediatry oraz kawa na mieście. Tutaj 2350 zł. Wszystko dla moich skarbów, a dla mnie spa to 10 minut spokoju. Kolejny etap to moje oszczędności, poduszka finansowa oraz wakacje z dzieciakami na działce u dziadków. 800 zł na marzenia. Może w końcu odpocznę, chociaż wiem, że i tak będę latać za nimi. Na koniec zaglądam do zobowiązań. Rata za szczepienie dla najmłodszej oraz pożyczka na korepetycje z matematyki. Tę kategorię zamykam w 650 zł. Potem wpisuję wszystkie dane do śledzenia transakcji, a ona w kilka sekund liczy, czy ogarniasz, czy tylko żyjesz złudzeniem. Nie zliczę, ile razy ten arkusz już pomógł mi zapanować nad budżetem. Kilka minut w tygodniu i dokładnie wiem, na czym stoję. Pisz w komentarzu szablon, a ja podeślę Ci ten arkusz.